I ostatnia pokój się i osioł kłaniają, potrzeby podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
A kto śpiewa i z jakiej okazji i dlaczego?
Yy, śpiewamy z okazji Bożego Narodzenia. Śpiewają i wolontariusze, i pracownicy wiatraka, i osoby, które na co dzień też wspomagają wiatrak. Jest wśród nas także wolontariusz z Portugalii, Tiago, który przed chwilą dla Państwa także zaśpiewał. On się uczy języka do polskiego od, od miesiąca, ale już polubił polskie kolędy i to jest jedna właśnie z jego ulubionych kolęd. Przyjechał do nas z Portugalii. Śpiewamy, żeby cieszyć się z bydgoszczanami tym, że Pan Jezus się urodził, że to jest taki czas bardzo specyficzny dla, dla wszystkich chrześcijan i, i myślę, że nie tylko. I przy okazji też chcemy wspomóc budowę domu jubileuszowego, wspierając akcję Daj Piątaka na Wiatraka. I jeszcze w ramach dzisiejszego kolędowania zapraszamy wszystkich bydgoszczan i nie tylko, zwłaszcza maluchy, do konkursu. Mamy dwadzieścia siedem pytań, każdy będzie mógł sobie wylosować jeden i w ramach tego, jeśli odpowie dobrze, oczywiście będzie słodki upominek. I o seniorach, takich, którzy potrzebują kompleks
Tak, jasne. Dla wszystkich chętnych teksty, jeśli ktoś się nie czuje, no ktoś nie zna może słów, no to są przygotowane teksty, więc proszę się nie obawiać tego.
No dla młodszych, no też starszych.
Za anielskim głosem pieni, gdzie się spełni cud światu, odkupienie win, odkupienie win.
I ostatnie. Do zobaczenia.
Nie przybywajcie, jako Panu naszemu. My zaś sami z wiosneczkami, sami narodzony, a sławy nam jest aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Pasterze gorszowy, bo tam cud Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie aniołowie, Siada?